Żegnaj na zawsze, Marisa. lat? Tak, tato. Dlaczego mnie nie szukałeś? Naprawdę to już tyle lat? Który rok mamy? Nie wiesz? Moja głowa... Nie wiem. 2004. Wiesz, co się działo przez te lata po pożarze? Dlaczego nie próbowałeś nas odnaleźć? Nie wiem. Moja głowa. Widzisz gdzieś samochód? Niepokoi mnie, że tak szybko jechała. I dlaczego do lasu? Nie wiem. Telefon nie odpowiada. Pali się. Znowu przeklęty pożar. Otwierać musimy się uspokoić okno. Nie otwiera się. Co teraz? To był podstęp. Krzesło. Na co czekamy? To kara za to, że ze mną zadarłaś, Marisa. Nie wybaczę ci, że mnie rozłączyłaś z Vicky. Zginiesz w płomieniu. Ogień. Lasy często płoną. Pomocy. Tatą możemy zginąć. Nie zginiemy. Musi być jakiś sposób. Tam jest samochód Marisy. Nie chcę umierać. To była pułapka. Gracias. Marisa, <coughs> jej twarz Tam w środku jest ktoś jeszcze. Dlaczego Marisa była zdenerwowana? Podobno jechała na spotkanie z Carlosem. Dziwne. Czemu? Bo Carlos wyjechał z miasta. Miał autobus. O 20.30. Dokąd? Do Santiago de Machac. Dziwne. Zadzwonię na komórkę. Dasz mi telefon? Widziałaś wczoraj tę dziewczynę ubraną na różowo? Była bardzo ładna. A co? To narzeczona Rogelia. Szkoda, że nie widziałaś jego miny. Ma na imię Viviana. Myślisz, że on ją nadal kocha? Przysięgał, że nic do niej nie czuje. Twoja córka jest bardzo ładna. Długo rozmawiałyśmy. To dobra dziewczyna. Jest poza zasięgiem. Może zadzwoń do Carlosa. Znasz jego numer? Jest z nim, czy nie? Tylko się spotykają. Nie, Nie mogę uwierzyć, że się spotkaliście. Spotkali Takie jest życie. Co mu powiedziałeś? Nic. To on mówił: kochasz go, czy nienawidzisz? Jedno i drugie. Wszystko jasne. Jego ojciec zabił moją mamę. Rogelio nie miał z tym nic wspólnego. Skąd wiesz, że to był jego ojciec? Mama była jego kochanką. Sama mi powiedziała. Nagle zginęła. I repente moja mama zginęła. To był Leopoldo Reboyar. Jak się masz? Dobrze, a ty? Nie wiem. Co się stało? Powiedz. Wczoraj spotkałem Vivianę. Pani Viviano, możemy zaczynać? W każdej chwili. Gotowa? Piękna jak zawsze Pomożesz mi? Przepraszam Jestem jej asystentką Gotowa? Świetnie To będzie dobry dzień Ruszajmy Doskonale, jesteś wspaniała. Potrzebuję bardziej latynoskiej modelki. Ta jest zbyt jasna. Reklama ma trafić w rynek latynoski. Wolałbym raczej tamtą. Asystentkę Viviany? Jest idealna. Zaczekajcie. Jest pewien problem. Pozwól. Ja?

Umalujcie ją. Już się robi. Chodźmy. Klient szuka modelki bardziej latynoskiej. Dostaniesz przejściówkę. To moja przyjaciółka. Nie ma sprawy. Powinien cię zbadać. Zobacz, jak wyglądają twoje ręce. Nic mi nie jest. Czy już coś wiadomo? Pytał pan pięć minut temu. Musisz iść do lekarza. Nic mi nie jest. Zadzwonię do domu. Muszę wiedzieć, co się dzieje. Proszę nie krzyczeć. Nie widzi pani, że jestem zrozpaczony? Pacjentka jest na intensywnej terapii. Proszę czekać Celio, daj mi Aidę. Nie wiesz, jak żałuję, że tak się martwisz o Marisę. Co się stało? Jesteśmy w szpitalu. Co ci jest? Nie mnie. Chodzi o Marisę. Co z nią? Sprzyjać tu lepiej. Co z moją siostrą? Co się stało? Nie martw się, wszystko będzie dobrze. Nie to mnie martwi. Gotowa? Tak. Masz na imię Vicky? Jeśli się wstydzisz, wcale nie, jestem gotowa.

Nie rozumiem, co robiła perla u Santibanezów. Ja też nie. Cieszę się, że ty też ją widziałeś, bo to była ona. Jasne, szefie. Chciałbym ją zobaczyć. Zajmij się tym. Ja pogadam z posłem. Dobry wieczór. Jak się pan miewa? Proszę siadać. O co chodzi? Ciągle tylko praca? Jak w izbie poselskiej. O co chodzi? Chcę wiedzieć, czy Piedad i Twój syn się kochają. Po to mnie wezwałeś? Czemu się tak dziwisz? Bo mam dużo roboty. Muszę wygrać wybory. Spokojnie. Kobiety są na tym świecie najważniejsze. Myślałem, że już wiesz. Co chcesz wiedzieć? Już mówiłem. Piedad uwielbia Cesara, ale on jej nie kocha. Ciekawe. Coś jeszcze? Więc twój syn się nie pogniewa, jeśli mu ją odbije. On nie. Ja tak. Nie wiem, co Marisa tam robiła, a nikt wywołał pożar. Nie była sama. Co z nią? Nic nie wiemy. Jak to się stało? Nie wiemy.

Wiesz, że nie mogę. Przez tego Durnia Perika? Ten facet mówił, że moje zdjęcia ukażą się wszędzie. Rzadko się zdarza taka okazja. To może być początek Twojej kariery. Początek i koniec. Bo Perico mnie zabije. Chyba, że coś zrobimy. Nic nie możemy zrobić. Kto go zaprosił na przyjęcie? Nie wiem. To znajomy Marisy? Ona nawet nie wiedziała, kto to. Rozmawiał z piedak. Trzeba to będzie sprawdzić. Gotowe? Tak. Co za degenerat. I kto to mówi? Ja nie sypiam z syna. Nie mam syna. Ale nawet gdybym miał, nie zrobiłbym tego. Jak ją zdobyłeś? Nie twój interes. Mylisz się. Wszystko, co ma związek z przyszłym prezydentem, mnie interesuje. Lepiej, żebyś o tym nie zapominał. Załatwiłem z gubernatorem, że Piedat nie będzie miała problemów przy wyrębie drzew. W zamian za to. Wiesz co? Nielegalny handel drewnem. To by się spodziewał. Chyba cię to nie oburza. Nie, tylko dziwi mnie, że kobieta z jej pozycją zajmuje się czymś takim. Pieniądz to pieniądz. Wracajmy do naszych spraw. Cesar nie kocha piedaki, a ty z nią sypiasz w zamian za pomoc w interesach. Czemu więc ja nie mogę wejść na scenę? Mamy wiele wspólnego. Oboje lubimy pieniądze i władzę. Co mam ci powiedzieć? I tak zrobisz, co zechcesz. Po co mnie wezwałeś? Muszę znać numer telefonu Piedarte. Chcesz czy nie? i tak ją zdobędę. Jak się czuje Marisa? Stan jest ciężki. Jest poparzona, a jej twarz to jedna wielka rana. Będę szczery. Marisa ma 10% szans na przeżycie. No, no, mío mío. Ay, Dios por ¿por qué? no, no, no,